Bogu Rodzica, Dziewica, Maryjo, Królowo Polski, Maryjo,
Wielka Boga, człowieka Matko Maryjo. Święta Matka z Teresy z Kalkuty mówiła, że Twoja wielkość, Maryja, leży w Twojej pokorze. Pokora zaś, mówił ksiądz Franciszek Blachnicki, to uznanie prawdy o sobie samej. Prawdy, że jesteś, Maryjo, żyjącym bastionem, którego nieprzyjaciele Boga nigdy nie zdobyli i nigdy nie zdołają zdobyć. Jesteś, Maryjo, ogrodem, w którym Pan zebrał wszystkie gatunki roślin i kwiatów, obrazy swoich cnót, by wydawały woń i zapach. Jesteś, Maryjo, arką, w której możemy skryć się przed potopem grzechu tego świata.
Wiedząc to, przybywamy, by w duchowej stolicy Polski, dzięki życzliwości Twoich stróżów, ojców Paulinów, oddać nie tylko tych, którzy codziennie tutaj do Ciebie przybywają. Oddać nie tylko tych, którzy przed telewizorami w różnych częściach naszej ojczyzny i świata stają w tej godzinie, by w cichości serc szeptać swoje intencje z prośbą o wysłuchanie. Przede wszystkim stajemy dzisiaj, aby oddać pod Twój matczyny płaszcz naszą młodzież oraz zbliżający się ich egzamin maturalny. Wraz z pasterzem naszej diecezji, księdzem biskupem Piotrem Sawczukiem, z kapłanami, siostrami zakonnymi, wraz z naszymi wychowawcami, nauczycielami, opiekunami, z rzeszą ponad pół tysiąca młodych z diecezji drohiczyńskiej, pragniemy Tobie, najlepsza Matko, zawierzyć egzamin dojrzałości naszej młodzieży. Święty Bernard z Clairvaux powiedział kiedyś: aniołowie w niebie mają królową, ale my na ziemi mamy mamę. I jesteś nią Ty, Maryjo. Mamą nie tylko do podziwiania, ale przede wszystkim mamą do naśladowania. Chcemy Cię więc naśladować. Naśladować w zapraszaniu Ducha Świętego do naszych serc. Chcemy być kecharitomene, czyli tak jak Ty, pełni łaski, pełni darów Ducha Świętego, pełni darów mądrości, rozumu, umiejętności, darów rady i męstwa, tak potrzebnych na czas matur. Przybywają więc do Ciebie Twoje dzieci, młodzież, by tymi darami się wypełniać. Nie tylko na czas egzaminów dojrzałości, ale na czas wyborów życiowych, odkrywania powołania, na Twój wzór mówienia Bogu tak, by słowem, czynem i życiem świadomie rodzić dziś Boga. Chcemy poprzez akt zawierzenia, za chwilę wypowiedziany przez przedstawicieli naszej młodzieży, świadomie powiedzieć Duchowi Świętemu: przyjdź i wypełnij nas miłością bez miary. Przyjdź i prowadź nas w tym niełatwym czasie wojen zewnętrznych i wewnętrznych. Przyjdź i odnów oblicze ziemi, tej ziemi, posługując się młodymi, zawierzającymi Tobie swoje życie.
Wielka Boga i człowieka Matko, niepokalana Dziewico Maryjo, Matko Kościoła, Królowo Polski, Pani Ziemi Drohiczyńskiej, Królowo Pokoju.
W obliczu Boga, w Trójcy Świętej Jedynego, zawierzamy dzisiaj Twojej miłości nas samych, nauczycieli, wychowawców, rodziców i wszystkich, którzy przygotowywali nas do egzaminu dojrzałości. Jesteśmy przekonani, że Ty, o Bogu Rodzico Maryjo, pełna łaski, obdarzysz nas potrzebnymi darami Ducha Świętego na ten trudny i niepewny czas. Matko Boga i człowieka, zawierzając Ci czas matur, przyrzekamy też bardziej rozwijać w każdym z nas osobiście przymierze chrzcielne z Bogiem. Chcemy otwierać się na światło wiary, która rodzi się ze słuchania Bożego Słowa i owocuje świadectwem codziennego życia.
Pragniemy głosić Ewangelię poprzez przykład życia zakorzenionego w Chrystusie i przeżywanego w codzienności, przez zaangażowanie w parafię, szkołę, posługę we wspólnotach oraz poprzez sumienne wypełnianie obowiązków rodzinnych i społecznych. Przyjmij, nasza Matko i Królowo Polski, ten akt zawierzenia i oddania naszej drohiczyńskiej młodzieży przed tak ważnymi dla nas egzaminami. Niech będzie on odpowiedzią na Twoją matczyną miłość do naszego narodu i każdego z nas. Niech w Twoim niepokalanym sercu na nowo odsłoni się dla młodzieży światło nadziei i ufności większej niż obawa i lęk o jutro.
Jesteśmy, pamiętamy i czuwamy. Prosimy, Ty także bądź przy nas, pamiętaj i czuwaj.
Amen.
Amen.
Księdzu Piotrowi Jarosiewiczowi i młodzieży ziemi drohiczyńskiej dziękujemy za dzisiejsze rozważanie apelowe, za zawierzenie się Maryi. Prosimy, Matko, w sposób szczególny za tych wszystkich, którzy tutaj obecni są u Twego tronu. Prosimy za tych, którzy łączą się z nami duchowo, także poprzez media, za cały Kościół święty, za tych, którzy starają się wiernie iść drogą Chrystusową, za wszelką władzę, która od Boga pochodzi, aby szanowała Boże prawo, o pokój w naszym kraju, na świecie, za naszych nieprzyjaciół, za tych, którzy nam źle życzą. Prosimy o święte i liczne powołania do służby Bogu w kapłaństwie, w stanie zakonnym, Prosimy za uczestników szkolenia dla osób odpowiedzialnych za prewencję dzieci i młodzieży w diecezjach i prowincjach zakonnych. Prosimy za maturzystów diecezji drohiczyńskiej, którzy podejmują dzisiaj czuwanie nocne tutaj na Jasnej Górze. Polecamy wszystkich zapisanych, wszystkie intencje zapisane w księdze apelowej Radia Jasna Góra. Modlimy się za naszego arcybiskupa Wacława Depo, za archidiecezję częstochowską w piątym dniu peregrynacji obrazu Nawiedzenia Matki Bożej Jasnogórskiej. Dziś pamiętamy szczególnie o parafii świętego Andrzeja Apostoła w Kadłubie. Będziemy rozważać tajemnicę zmartwychwstania Pana Jezusa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje,
bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo,
Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi,
teraz i w godzinę śmierci naszej. Üdvözlégy Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van te veled. Áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse, Jézus.
Święta Maryjo,
Matko Boża, módl się za nami grzesznymi,
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze bronić. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas. Księdza arcybiskupa Wacława Depo i księdza biskupa Piotra Sawczuka prosimy o błogosławieństwo.
Kiedy dzisiejsza młodzież maturalna, czy z diecezji drohiczyńskiej, czy z każdej innej strony naszej ojczyzny, wchodziła w życie, jako naród i Kościół przeżywaliśmy bardzo ważne wydarzenia. Najpierw dwa tysiące piąty rok, drugiego kwietnia, śmierć Jana Pawła drugiego. Zjednoczyła naród, ale jak na długo? dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku, czternaście lat temu, katastrofa smoleńska.
Podzieliła naród prawdą i niepamięcią. Dlatego potrzebne nam było obdarowanie z pierwszego maja dwa tysiące jedenastego roku beatyfikacją Jana Pawła drugiego, a w czternastym kanonizacją dwudziestego siódmego kwietnia. Po co przypominamy te daty? Żeby pamięć zawsze prowadziła do odkrywania prawdy, nawet tej ukrytej, bo ona się przebija. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.